Boże, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Dziś będzie o odpuszczeniu grzechów. Bardzo ważny temat, więc serdecznie Cię zapraszam. Z Ewangelii według świętego Marka. Gdy po pewnym czasie Jezus wrócił do Kafarnaum, posłyszano, że jest w domu. Zebrało się zatem tylu ludzi, że nawet przed drzwiami nie było miejsca, a On głosił im naukę. I przyszli do Niego z paralitykiem, którego niosło czterech. Nie mogąc z powodu tłumu przynieść go do Niego, odkryli dach nad miejscem, gdzie Jezus się znajdował, i przez otwór spuścili nosze, na których leżał paralityk. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: Dziecko, odpuszczone są twoje grzechy. A siedziało tam kilku uczonych w piśmie, którzy myśleli w sercach swoich: czemu on tak mówi? On bluźni. Któż może odpuszczać grzechy prócz jednego Boga? Jezus poznał zaraz w swym duchu, że tak myślą, i rzekł do nich: Czemu myśli te nurtują w waszych sercach? Cóż jest łatwiej powiedzieć paralitykowi: odpuszczone są twoje grzechy, czy też powiedzieć: wstań, weź swoje nosze i chodź? Otóż, żebyście wiedzieli, iż Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do paralityka, mówię ci, wstań, weź swoje nosze i idź do swego domu. On wstał, wziął zaraz swoje nosze i wyszedł na oczach wszystkich. Zdumieli się wszyscy i wielbili Boga, mówiąc: nigdy jeszcze nie widzieliśmy czegoś podobnego. Bohaterowie tego wydarzenia chcieli, żeby ich przyjaciel mógł chodzić i doprowadzili do tego, że rzeczywiście Jezus go uzdrowił, ale nie spodziewali się tego, co Jezus uczyni znacznie ważniejszego, a mianowicie, że powiedział: dziecko, odpuszczone są twoje grzechy. A potem to jeszcze powtórzył, tłumacząc Żydom uczonym w piśmie, żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, uzdrawia tego chorego. Dziś chciałbym zwrócić waszą uwagę i swoją oczywiście na tej kwestii odpuszczenia grzechów. Jezus odpuszcza grzechy w sensie ścisłym, to znaczy naprawdę odpuszcza. Nie, że przykrywa, jakoś coś zamazuje, a potem można to jeszcze odkryć. Jezus jak odpuszcza, to odpuszcza. Nie ma tych grzechów. Poruszają mnie słowa z listu do Hebrajczyków, który cytuje też Stary Testament, a na ich grzechy i niewierności więcej już nie wspomnę.
Jezus przychodzi, aby nas wyrwać z grzechu, z sideł diabła, by dać nam prawdziwe życie, bo grzech nas paraliżuje. Jezus odpuszcza grzechy, wciąż to czyni. I każdy, który przychodzi do Jezusa ze swoim grzechem, małym i wielkim, dostąpi odpuszczenia grzechów, dostąpi uwolnienia, dostąpi nowego życia. Drodzy, odpuszczenie grzechów to naprawdę dzieło nowego stworzenia. Jesteśmy nowym stworzeniem od Chrztu Świętego. Wtedy zostaliśmy pojednani z Bogiem, staliśmy się dziećmi Bożymi. I dlatego, że jesteśmy dziećmi Bożymi, wciąż wzywając imienia Jezusa, wciąż przychodząc do Jezusa miłosiernego, możemy wracać do źródła i na nowo być pojednani z Bogiem. Bardzo często ograniczamy to myślenie o odpuszczeniu grzechów tylko do aktu wyznania, do spowiedzi świętej. A popatrz, ten sakrament nazywa się sakramentem pokuty i pojednania. To my w skrócie mówimy spowiedź. Idę do spowiedzi. Ale popatrz, kiedy zaczniesz myśleć właśnie o tym sakramencie, tak jak on się nazywa, sakrament pokuty i pojednania, to twoja myśl i twoje serce pójdzie nie tylko do tego, jak wyznać, jak zostanie to wyznanie przyjęte przez księdza. Zawsze powinno być przyjęte i z miłością każdy spowiednik powinien przyjmować człowieka, który wyznaje grzechy. I mam nadzieję, że masz takie doświadczenie. Ale w tym odpuszczeniu grzechów chodzi o znacznie szerszą rzeczywistość. Pokuta, to znaczy Bóg wzbudza w nas to, że odwracamy się od grzechu, to, że widzimy gorycz grzechu, jego konsekwencje i potrzebujemy miłości Pana Boga, która nas uzdrowi, przytuli i da nam nadzieję, że damy radę żyć. Wyznajemy te grzechy Bogu i świadkiem tego jest spowiednik. I Bóg odpuszcza nam grzechy, kiedy przyjmujemy rozgrzeszenie. I wtedy następuje pojednanie z Bogiem, pojednanie z Kościołem, bo każdy grzech rani wspólnotę. W jakimś sensie możemy powiedzieć też, że jest pojednanie ze stworzeniem.
Nie możemy też zapomnieć o zadośćuczynieniu. Często tym zadośćuczynieniem jest jakaś modlitwa, którą spowiednik naznacza jako pokutę. Ale nie możemy zapominać o tym, że może to być jakiś inny czyn, ale też my sami winniśmy naprawiać to, co przez grzech zepsuliśmy. Pojednać się z ludźmi, wyciągnąć rękę, przebaczyć, poprosić o przebaczenie i tak dalej, i tak dalej. Jezus prawdziwie zmienia nasze życie, kiedy oddajemy Mu grzechy i kiedy przyjmujemy rozgrzeszenie, przyjmujemy pojednanie. Wybieraj więc Jezusa, wybieraj Jezusa jako Pana. Bracia i siostry, niech to jest pierwszy nasz odruch, bo słabi jesteśmy. Kiedy popełnimy grzech, to nie rozpaczaj, ale wołaj do Pana: Jezu, ja nie chcę grzechu. Jezu, ja Ciebie potrzebuję. Jezu, oddaję Ci już mój grzech. I nie zwlekaj z czasem przystąpienia do sakramentu pokuty i pojednania. Nie czekaj ileś tam dni czy miesięcy, nie daj Boże, na spowiedź świętą. Jest grzech, grzech ciężki, wyznaj go w sakramencie. Przyjmij rozgrzeszenie, by Pan dał Ci odpuszczenie, ale też Cię wzmocnił. Diabeł kusi człowieka do grzechu. Kiedy człowiek popełni grzech, to diabeł oskarża człowieka. Bóg mówi, żebyśmy nie grzeszyli. Ale kiedy zgrzeszymy, to mamy obrońcę. Jest nim Jezus Chrystus. Bóg nie oskarża. Bóg nam pokazuje, że zrobiliśmy źle, ale nas nie będzie poniżał, nie będzie wzbudzał jakiegoś zamętu. Bóg będzie mówił: przyjdź do mnie, oddaj mi grzech. I zaczynamy jeszcze raz. I to jest wielki dar Bożego miłosierdzia. A więc dziękujmy dziś Bogu za odpuszczenie grzechów. A jak potrzebujemy, by Pan nam odpuścił grzechy, to nie zwlekajmy z tym. Więc może dzisiaj albo jutro iść do spowiedzi, kiedy tego potrzebujesz. Nie zapomnijmy też, proszę, o akcie przeproszenia Boga za grzechy. Wiele drobnych sytuacji, które są takimi lekkimi grzechami, osłabiają nas, nie zrywają więzi z Panem Bogiem, ale osłabiają naszą miłość, naszą radość, naszą wiarę, naszą relację z Bogiem. Więc kiedy to się zdarzy, to przepraszajmy Boga. Czyńmy to każdego dnia regularnie. Wtedy nasza więź z Bogiem będzie coraz mocniejsza, ale też będziemy mieć siłę, żeby unikać grzechów ciężkich. No, żyjmy nowym życiem. Dobrego dnia Wam życzę. Z Bogiem.